Błogosławiony ksiądz Ignacy Kłopotowski. Osobowość, stawianie sobie zadań odpowiednich do posiadanych uzdolnień. W tym samym okresie życia wykonywał wiele zadań, przy czym każde to zadanie wymagało innych uzdolnień. Obowiązki kapłańskie, udzielanie sakramentów, nauczanie, prowadzenie rekolekcji, misji, remonty kościoła. Jednocześnie pracy kapłańskiej cały czas towarzyszyła praca dydaktyczna w seminarium duchowym, obowiązki kapelana szpitala, rektora kościoła, a z czasem proboszcza i dziekana. Pracy kapłańskiej przez cały czas towarzyszyły różne prace charytatywne, które domagały się różnych uzdolnień. Szukał biednych dzieci i starców różnymi sposobami. Docierał do prostytutek i żebraków, aby przekonywać ich o potrzebie zmiany życia. Starał się o budynki oraz o wyżywienie i ubranie dla ponad 200 podopiecznych. Współpracował z fachowcami z domu zarobkowego i organizował pracę w różnych przytułkach. Obok prac duszpasterskich i charytatywnych prowadził szeroką działalność oświatową, na którą składało się tworzenie tajnych szkół, księgarni, organizacja pracy dziennikarsko-wydawniczej, zdobywanie lokali, maszyn, wyszukiwanie pisarzy i różnych fachowców do pracy w drukarni domagało się pełnego angażu sił i zdolności. Podsumujmy słowami siostry Rafaeli. Człowiek, który potrafił zakładać domy dla sierot, starców, upadłych dziewcząt, pisać przez wiele lat czasopisma, prowadzić zgromadzenie, musiał być mądry i to mądrością Bożą.